Cześć, witam wszystkich. Mamy tutaj hmm, taką nietypową czarną paczkę. E, e, nie, to nie są chipsy. Chociaż e, chipsy tej marki e, lubię i e, doceniam, co zresztą widać po moim wyglądzie i aparycji zawsze, kiedy mnie oglądacie. <laughs> Ale teraz już na poważnie, jak widzicie, mamy tutaj paczkę z Niemiec, Deutsche Post. I e, oczywiście otworzymy ją teraz w celu sprawdzenia zawartości, co też zawiera. Więc e, otwieramy. No dobrze. Mamy tutaj niemieckie gazety e, trochę. A tutaj mamy, proszę Państwa, Dorniera do dwadzieścia cztery T z Italeri. Wyostrz, wyostrz, no jest ostrość. Stare wydanie tego modelu. Jeszcze w folii Reconnaissance Airplane. Łódź latająca. I otworzymy je teraz, zobaczymy, jak to jest. Mamy tutaj, jak widzimy, załączone kalkomanie szwedzkie i holenderskie. To jest chyba najciekawsza rzecz, bo kupiłem ten model dlatego, że ostatnio zainteresowałem się, może nie do końca ostatnio, ale jakiś czas temu, zainteresowałem się tematyką holenderskich Indii Wschodnich. Ale to szczegóły może innym razem. Zobaczmy, co jest w środku. Otwieramy pudełko z modelem. No i proszę, są rzeczone kalkomanie. Pierwszy raz od zamknięcia pudełka jakieś dziesięć lat temu oglądają światło dzienne. No ale na szczęście nie rozpadły się od razu. Robią ładne wrażenie. No, no, no. Kalkomanie. Jest i instrukcja. Ładnie, ładnie. No, no, no. Formularze części zamiennych. Tak tylko krótko pokażę, bo szczegółowy inbox będzie, jeśli go kiedyś będę budował, a mam taką nadzieję. Tutaj detale, jak wiadomo, Italeri jakiś czas temu wypuściło ten model z częściami fototrawionymi, ale to insza inszość trochę, chociaż wypraski są te same. I tutaj już właściwe łodzie latające. Tu jest właśnie niemiecka. E, A tu jest szwedzka, tam już widzieliście w szwedzkiej fragment wcześniej. I tu mamy to, co mnie najbardziej interesuje, czyli holenderską. Farby według model Mastera Gunship Grey i spód na biało. Hmm, aż się zastanowię, czy by nie kupić, dopóki jeszcze model mastery są, czy by nie kupić takich dwóch model masterów, no ale najwyżej pomaluję innymi farbami. Nie musi to być przecież koniecznie model master. No i teraz mamy oszklenie. Na pierwszą, na pierwszy rzut natrafiwszy na nie, pokazuję je wam tu i proszę, ono naprawdę ładnie wygląda. No nie jest to wiadomo mistrzostwo świata, jest grube, no nie, nie są to już współczesne standardy, soczewkuje, ale nie wygląda też jakoś bardzo źle. Jest jak najbardziej do użycia. Tutaj zwłaszcza ta część przednia ładnie wygląda. Model. Plastik jest oczywiście model, no to wszystko jest model, ale to są wypraski. Plastik oczywiście taki dość gruby, zgrzebny rzekłbym, lekko chropowaty. Właściwie nie wiem, czy nie trzeba by go jakoś przeszlifować przed, no, wyostrzyło, przed użyciem. Ale model wygląda naprawdę przyzwoicie, nadlewek nie ma. Można by powiedzieć, że taka, taki standard, no przynajmniej taki wizualny, no jak niektóre modele trochę starsze Revella. Italeri generalnie trzymało poziom. I tu jest raptem druga i ostatnia wypraska. No muszę powiedzieć, robi dobre wrażenie. Czemuż by nie? E, tak, jedno śmigło już się wyłamało, ale to nic, nic mu nie jest. Tutaj je włożę, żeby nie zginęło. Trzeba tylko oczywiście uważać, żeby sobie nie porysować tych szkieł, bo woreczków na części nie ma. Ich funkcję w pewnym sensie spełniała ta folia, która miała uniemożliwić pogubienie elementów. No i zadanie spełniła, przynajmniej jak dotąd. Podsumowując, dostałem, no, zakupiłem coś, myślę, w miarę ciekawego i mam też nadzieję zbudować to w jakimś miarę logicznym czasie, niekoniecznie jakoś szybko, ale model jest przeznaczony do zbudowania. Właśnie jako holenderska maszyna, taki jest plan. A co z tych planów wyniknie, no to oczywiście się okaże. Niemniej, jeśli znacie jakieś ciekawe zestawy waloryzujące do tego modelu, bo jakieś chyba są, to mi oczywiście napiszcie w komentarzach. No i to tyle.
Jeśli chodzi o Dorniera, tak się prezentuje. Ciekawa, myślę, rzecz. Dobrze, no to do zobaczenia. Dzięki, trzymajcie się. Cześć.